Minął pierwszy rok naszej działalności. By akcja Piramida Pomocy mogła zmienić się w fundację, potrzebny był Gosped, bo razem możemy więcej. Iskrę niesienia pomocy dzieciom z niedosłuchem zaszczepił w nas ten człowiek, Mariusz. Dzięki jego doświadczeniom akcja ta szybko wyszła poza obszar naszego województwa i stała się ogólnopolską. Pierwsze nakrętki przekazał Patryk. W ślad za nim poszli inni pracownicy i przyjaciele Gospedu. Po tygodniu nazbieraliśmy pierwszy worek. Jaka była radość. Potem ruszyła lawina. Były następne worki, by po miesiącu ułożyć naszą pierwszą piramidę. To dodało nam wszystkim skrzydeł. Nakrętki płynęły szerokim strumieniem. Pojawili się pierwsi wolontariusze, z których większość na dzień dzisiejszy prowadzi swoje oddziały. Patryk, Roxana i Szymon, Judyta, Robert, Ewelina. Do tego, by akcja mogła nabrać rozmachu, potrzebowaliśmy charakterystycznych pojemników. Z pomocą w ich wykonaniu przyszedł kolega Maciej Gołuński. To u niego powstały pierwsze pojemniki, które szybko znalazły swoje miejsca. Pojemniki zrobiły taką furorę, iż problemem stało się sprostać zapotrzebowaniu na nie. Z pomocą przyszły okoliczne jednostki OSP, druhny i druhowie ostro wzięli się do pracy. Większość zrobionych pojemników została rozdysponowana do zaprzyjaźnionych remiz. Na efekty nie trzeba było czekać zbyt długo. Do akcji dołączają następni wolontariusze: Marzena, Kasia, Michał, Tomasz, Adam, Magda, Marcin i Andrzej, Agata, Natalia, Michał,
Agnieszka.
Również spoza granic kraju.
Nasze bagażniki, a nawet całe auta szybko zapełniają się po brzegi. Nie jesteśmy w stanie sprostać nakrętkowej lawinie, jaka do nas płynie. Dzieci chętnie fotografują się przy naszych pojemnikach, dlatego w kilku przedszkolach powstają wersje kolorowe, a także korkowe dzieła sztuki. Powstaje też jeden jedyny specjalny dla Kuby z Bytowa, który zostaje ustawiony na stacji Romgaz. W niektórych oddziałach nasze pojemniki zbyt szybko się napełniały. Na szczęście osoby działające tam wyszły z inicjatywą tworzenia pojemników o większych gabarytach. Nasi sympatycy, tacy jak Marcin Cioska, przygotował wersję łatwą do zmagazynowania, a właściciel stacji Shadow w Miastku zakupił serce, w którym zbierane są nakrętki dla naszej fundacji.
Więc nadszedł czas, by wsiąść w Transformersa i ruszyć do Opola na nagranie do programu Na Osi. Ale co najważniejsze, by omówić przeprowadzenie pierwszego finału na tegorocznym Master Truck. Zaczynają się gorączkowe przygotowania do finału.
W efekcie pojawiamy się na Mastertracku. Finał to blisko 10 tysięcy złotych przekazane Stowarzyszeniu Słyszeć Bez Granic na zakup aparatów słuchowych, by zasilić bank aparatów słuchowych tego stowarzyszenia. Po finale wszystko nabrało innego wymiaru. Do akcji zgłosiło się wiele firm, szkół, przedszkoli. Fundacji zaproponowano współtworzenie banku aparatów słuchowych dla dzieci przed implantacją. Nawiązaliśmy współpracę ze Stowarzyszeniem Dar Serca Dasz Ludziom, w efekcie czego stowarzyszenie rozpoczęło zbiórkę nakrętek w powiecie puckim na rzecz naszej fundacji. Do pomocy w rozwoju oddziału Częstochowa, którym początkowo kierował Robert, a następnie Ewelina, przystąpiła firma Omega Transport. A odbiorami punktów częstochowskich zajęli się kibice Rakowa Północ. Naszymi działaniami zainteresował się bank Credit Agricole, który zaproponował zbiórkę nakrętek w swoich blisko 200 placówkach rozsianych po kraju. Wielkie wsparcie zapewnia Autoport Słubice, gdzie każdy kierowca w drodze za granicę może zostawić nakrętki dla fundacji. Przyjęliśmy pod opiekę Nikodema, któremu sfinansowaliśmy aparaty słuchowe, a firma Gospet kilkukrotnie zapewniła transport Nikosia do szpitala w Bydgoszczy, gdzie poddany będzie implantacji. To właśnie dla Nikosia prosiliśmy o prezenty. Skala tej akcji przerosła nasze najśmielsze oczekiwania, czego dowodem są zdjęcia. Komentarz tutaj jest zbyteczny. Nasi wolontariusze bardzo chętnie angażują się również w inne akcje charytatywne. Przykładem tutaj będzie Patryk, oddział Kartuzy, który przeprowadził zbiórkę dla schroniska Animals w Starogardzie Gdańskim oraz kibice Raków Północ, którzy wraz z Eweliną Olejnik, oddział Częstochowa, przeprowadzili akcję dla Stowarzyszenia Pielęgniarsko-Opiekuńczego Z ufnością trzecie.